Zróbmy sobie jakąś misję. Gdzie to było? Dziennik tutaj. Wybuchowy charakter, jakąś poboczną sobie weźmiemy. I teraz tak. Aha, to już jest zaznaczone, tak. Co mam zrobić? Zadzwoń do osoba? Osoba?
Tu Vi. Podobno masz dla mnie robotę.
Ano mam. Kierowcę potrzebuję.
Aha, a do czego?
A wiesz, takie tam. Muszę pozałatwiać parę spraw, odwiedzić kilku starych znajomych. Słuchaj, nie lubię sobie strzępić języka, więc przejdźmy do rzeczy. Słyszałem, że jesteś najlepszy w mieście, a ja lubię pracować z najlepszymi i wiem, ile kosztują ich usługi. Nie będę teraz opowiadał co i jak, bo jeśli mówią o tobie prawdę, to sobie poradzisz w każdych warunkach. Załatwmy sprawę szybko. Wchodzisz w to, czy się peniasz?
No, potrzebuję hajsu, <laughs> bo generalnie wszczep mi rozpierdziela łeb. Biorę tą fuchę.
Okej, działamy.
<laughs> Widzimy się przy wejściu na rynek w Japantown. Zatrąb kilka razy, to podejdę. Nara.
Japantown. Gdzie to będzie? Aha. A, no zobacz, to już blisko. No i to jest konkretna rozmowa. To mi się podoba. A nie jakieś tam mycie pecie. Dobra. Tu sobie stanę na awaryjkach, chyba że za chwilę jakiś miejski aktywista przyleci z kamerką i będzie mi tu kamerował, że stoję na krótko. I będzie mi rzucał nas to chama.
Jak leziesz, idioto?
No pewnie, od idiotów, więc słuchaj. No jasne, co miałem zrobić? Baron podwórkowy. <laughs> Aha, zatrąbić, dobra, jak się trąbi, to nie wiem. Przypisane klawisze. O, pojazd, dobra. Śpiew, zmień kamerę, klakson, lewy kontrol, zmień światła, alt. To są długie? Czy jakie to są? Zwykłe, długie, zwykłe.
I nic. Aha, zaparkuj w wskazanym miejscu. Co jest tutaj, tak? Tu? Ej, zmieniło mi kamerę. Idzie gość. O ja pierdzielę.
Hej, ty jesteś V, tak?
O kurwa.
O kurw.
<laughs> No.
Nie odpowiedziałeś na moje pytanie.
O kurwa.
Tak, to ja.
Znakomicie. To jedziemy.
Gdzie?
Do Little China. Chodzi za mną kurczak Kung Pao z ekstra papryczką.
O kurwa. Trzeba zmienić nutę na tą okazję. O fuck. Aha.
Uważaj trochę!
Ach, Delamain tragiczna fura. Ale zjebana no.
Nie przeszkadza ci to?
No właśnie przeszkadza.
Co?
Granat. Wiesz, ten na twarzy.
Idzie się przyzwyczaić. Tylko muszę uważać, jak dłubię w nosie, żeby nie wyciągnąć zawleczki.
Lekko. A co, środeczkiem pojedziemy. A nie, bo ja tu skręcam, tak. Yeah. No to lubię właśnie we furach Delamaina. Są może troszkę powolne, ale takie czołgi, że...
Ładnie tu u was. Dużo się zmieniło.
Skąd jesteś?
Z Brazylii. Wiesz, to w południowej...
Wiem, gdzie jest Brazylia.
Z wami, Amerykanami, nigdy nic nie wiadomo.
I pod prąd, wyprzedzanie. O, to jest dobra gablota. Świetnie się jeździ. Teraz ja miałem jechać. No ta minimapka jest trochę znerfiona. O, bo w ostatnim momencie ona powinna się przybliżać i oddalać.
Tiger Claws. Kojarzysz ich?
Aha, kojarzę.
Masz tam jakichś kumpli?
Nie, dlaczego?
Lekko.
A nic, tak pytam. Ciekawy świata jest.
O. No i ta mapka powinna się właśnie przybliżać i oddalać. Ej, nie wiem, tu chyba jest takie, to miało być chyba rondo. Dobra, o, policja. Ja sobie zajęci drzwi. No i w zależności od prędkości ta mapka powinna się przybliżać i oddalać. Ale dobra gablo. Jo. Ale jest konkret. Też kwadra. Miała konkret.
No to już lubię tą misję.
Okej, jesteśmy na miejscu.
No i pasuje.
Czekaj tu na mnie i nie wyłączaj silnika.
Aha. Mhm.
Rozumiem. Bierzesz żarcie na wynos.
Mhm.
Można tak powiedzieć.
Już lubię tę misję. Ale dobra, jest taka nota dla mnie. A nie mam lusterek, żeby zobaczyć, co tam się dzieje. Ale pączuś. BBW. Na sufiksach. Nie, to są relaksy. W relaksach, dobra. No coś tam się wybiło. Co jest?
Kurwa, co to było?
Mhm.
W dupie też miałeś granat?
O fuck!
To nie jest dobry moment na żarty, Vi.
No dobra, to co robimy? Temu zawalimy wypalenie synaps. Temu zafundujemy nic. Mhm.
Kurwa w dupę, dupki!
Tu jest pół cywili, jak ja mam spróbować ostrzał? Na chwilę policja mi się tu zjedzie.
Widziałeś, jak go...
Oczywiście, jak przystało na mnie i na grę.
Nieźle było, co?
No raczej.
Byłoby jeszcze lepiej, gdybyś od razu mi powiedział, co zamierzasz.
Ach, prawdę mówili. Dobry jesteś. Zajebiście dobry. Ale humoru za grosz.
No raczej. Co to było?
No, tu nasze drogi się rozchodzą. Powodzenia, Vi. I wyluzuj trochę.
No powodzenia.
No dobra, a co z moją zapłatą?
A co ma być? Dostaniesz! Jak mówiłem, najlepsi swoje kosztują.
To pa.
Trzymaj się, Vi.
Kurwa mać!
I ten, nos do góry.
Atakuje mnie kutas!
No oż.
Daruj!
No miło było cię poznać. Gościu. Teraz muszę stąd spierdolić. Czemu mi się kamera zmieniła? Fuck, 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 fuck. To niestety w tej grze
Witaj, Night City. Jak zawsze, your business is my business.
tak łatwo się nie spierdala przed nami. Dobra, jest.
Dzisiaj przyjrzymy się gigantowi na rynku zbrojeniowym, a dokładnie Militechowi. Na pierwszy rzut oka portfolio Militechu wygląda imponująco. 500 000 pracowników na całym świecie, setki miliardów zysku, kapitalizacja na poziomie jakichś 2 trylionów.
Czemu mi pokazuje, że mam jeszcze raz z nim za...
Pokazuję jeszcze raz porozmawiać z osobą.
Ale czy te fantastyczne wyniki finansowe to wyłącznie zasługa konkurencyjnej oferty?
Nie no. Misja zaliczona. Nie no, spoko misja była.
Czy bardzo bliskich związków z autorytarnym rządem NUSA?
<laughs> Ej, co jest grane?
Granica między Militechem a rządem federalnym zawsze była płynna.
A jeszcze raz mam tam jechać?
Jego CEO, Donald Langley, był wcześniej szefem Pentagonu. Elizabeth Kress, która zarządzała tą korporacją przez niemal całą dekadę, została w późniejszych latach prezydentem NUSA.
Nie ogarniam. Chyba że coś się zbugowało.
A kto teraz zasiada w gabinecie owalnym?
<laughs> Nie mówię tego złośliwie.
Rosalind Myers!
Ej, no tak.
Co za niespodzianka! Poprzednia CEO Militechu.
No ale
Nie powinno nikogo dziwić, że największym klientem Militechu jest odpowiadające za większość zamówień NUSA. Ale tak naprawdę mógłbym powiedzieć, że są to
co jest grane?
A ja wam mówię nie! Arasaka nie jest zwykłym.
Przypomnij, na czym stanęło?
Trzymaj się, Vi. I ten, nos do góry.
<laughs> Lubię typa. Ty, pozytywny. Teraz sobie kupię burrito.
A ja wam mówię nie! Arasaka nie jest zwykłym klanem.
<laughs> Ja pierdolę. O fuck. Jedna z moich ulubionych misji pobocznych. O shit.